Ale powiem ci, że jesteśmy blisko, kurwa, tu jest niebezpiecznie.
Ostatni odcinek z naszej wyprawy po Albanii zakończył się zakopaniem Forestera na plaży o pierwszej w nocy. Na całe szczęście jesteśmy na tej wyprawie z Terenwizją i Patryk poinstruował nas, czyli amatorów, jak w takiej sytuacji szybko się wydostać i po paru minutach walki udało nam się ruszyć w głąb plaży w miejsce, gdzie mieliśmy rozbić obóz na noc. No dobra, koniec końców udało się dotrzeć. Subaru jest na plaży. Jest oczywiście również Samuraj.
Auto zamknięte, namiot rozłożony, fale napierdzielają.
Dzień zakończony sukcesem, z małymi problemami, ale obydwa auta są tam, gdzie być miały. A, i jak coś, to pod koniec tego filmu będzie ogłoszenie zwycięzcy z konkursu na tysiąc złotych z poprzedniego odcinka i będzie też kolejny konkurs z kolejną szansą, by powalczyć o następnego tysiaka od naszych partnerów, czyli od sklepopon kropka com i Vredesteina. Także oglądajcie. Poranek rozpoczął się naprawdę miło. Nocleg w pierwszej linii brzegowej, piękne widoczki, poranna kąpiel w morzu i do tego wszystkiego nawet samuraj odpalił bez problemu. Jest git?
Tak, właśnie chodzi o to, że git.
No to zarąbiście!
Jak go odpalę i od razu jak zaburzę dam wysokie obroty, to on sobie zaciąga to paliwo i jest super.
No to mamy problem rozwiązany. Samuraj chyba w końcu zaczął samodzielnie zasysać paliwo do gaźnika i działać, ale ten pięknie zapowiadający się dzień został zaburzony przez telefon od naszej ekipy, która... No zobaczcie sami.
Raport sytuacyjny i czemu ja to robię? Bo jechaliśmy do Szymona, Dawida i Terenwizji, żeby zacząć nagrania, bo oni spali na plaży, my w hotelu i się zakopaliśmy. O właśnie tam. Dobra, jak to widzisz, Patryk?
Wiesz co?
No tak, tak średnio bym powiedział.
Nie wiem, zobaczymy, zobaczymy czy yy, to jest X sześć, nie, X pięć.
X trzy.
X trzy to jest. Zobaczymy, czy X trzy jest autem terenowym, jak się spuści powietrze z opon.
Czyli szybki test terenwizji.
Tak, tak, zdecydowanie tak. Nie ma lekko, nie ma co się szarpać, linki używać, wyciągarek żadnych. Na razie spuszczamy powietrze z opon i powinien sam wyjechać.
Jest kierowca bombowca. Patryk Piątek.
Ruszy.
Wow.
E, no coś z tego może być.
A nawet tyłem kręci. Jednak to doświadczenie, to doświadczenie. Patrz jak wyjechał.
Jeszcze się zatrzymał, żeby pokazać, jak jest dobrze.
No. Już się nie popisuj, wiesz?
Podniesie się po listki, bo nie będziemy już
Nie, zaraz będą walić.
Czyli co, ciśnienie w oponach dużo zmieniło?
Ciśnienie w oponach wszystko zmieniło. Z dwa osiem bara na jeden bar i nagle S U V stał się autem terenowym.
No i co, kolejne X trzy.
No dobra, skoro udało się wydostać X trzy naszej ekipy, to stwierdziliśmy, że to wykorzystamy. Jazda po plażach Albanii jest w stu procentach legalna, co jest raczej ewenementem w Europie, więc chcieliśmy to dla was nagrać i pokazać wam klimat jazdy po absolutnie pustej plaży. No, coś niesamowitego, genialne przeżycie. Szczerze, do tej pory wspominam to chyba jako najlepszy moment całego wyjazdu, dający niezwykłe uczucie wolności. Swoją drogą, jeśli macie TikToka, to wrzuciłem na nasz profil taką małą zajawkę z tego, jak to wyglądało z perspektywy pierwszej osoby. No ale dobra, pusta plaża, żadnych ograniczeń prędkości. Stwierdziliśmy, że trzeba to wykorzystać i zobaczyć, co jest szybsze na piasku. Prawdziwa terenówka czy nasze Subaru? Na początku Samuraj Patryka wyrwał do przodu, a później nasze Subaru zaczęło nadganiać. W pewnym sensie, no, wynik był do przewidzenia, bo Samuraj ma silnik jeden trzy o mocy sześćdziesięciu czterech koni, a Subaru dwa zero o mocy stu dwudziestu pięciu koni mechanicznych. Ale Samuraj ma reduktor z przełożeniami cztery czterdzieści cztery, a Subaru zaledwie niecałe jeden i pół, więc chcieliśmy sprawdzić, czy reduktor mu pomoże. No ale jednak prawie dwukrotnie większa moc zrobiła swoje i to my wygraliśmy ten wyścig.
Uuu, tak przegrać to jak wygrać!
Po wyścigu stwierdziliśmy, że robi się już na tyle późno, że trzeba ruszać dalej. Obraliśmy kierunek w stronę wyjazdu z plaży, ale na trasie zobaczyliśmy samochód w potrzebie, więc postanowiliśmy pomóc.
Okej, to...
Jest ten, jest wkrętka. A jak ładnie pomalowane.
Chłopie, tuning dobry, taka perełka z aukcji bym powiedział. Z rynny zrobiony snorkel.
Autem do dwudziestu pięciu tysięcy do Rumuńska.
Dobra, e, trzeba to e, ten,
Co? My, tego.
ten zahaczyć i ten.
Miał kurwa. Co?
Ile jeszcze, Mati?
Dawaj jeszcze, jeszcze, zmęcz.
I teraz tak, ty bardzo lekko napniesz linę Subaru, tym, tak, a czy Tak, znaczy inaczej.
Dobra. Żeby się napięła.
Musisz zrobić jakieś takie małe szarpnięcie, bo jak się zakopiesz, ale takie małe, dziesięć centymetrów.
Dobra. Dobra.
Ona lekko ruszy jak najwolniejszym gazem, a cała reszta facetów pcha to auto.
Dobra.
Czesi to blisko nas, znajomi, co nie?
Nasi? Tak, tak.
No to tak jakby, wiesz, sąsiada spotkać, co nie?
No, krecik, krecik, te sprawy, nie, no jak moglibyśmy nie pomóc.
Jak ja tutaj zacznę dostawać piachem po ryju.
No. A ja w klapkach jestem. Pchnijmy go do tyłu.
No, pchnijcie mnie, bo się przykopało.
Wszystko k***a parzy.
No!
Stop,
Pomoc międzynarodowa naszym sąsiadom z Czech, którzy się zakopali przednio-napędowym szaranem Albanii. No ciągnij!
Safety first, zapinam pasy.
Ciągnij, nie pierdol! Idzie, idzie, idziesz!
No i fajnie. Pomogliśmy paniom z Czech. Eee, no w sumie generalnie wydaje mi się, że jeżdżąc w terenie, no widząc inny samochód, który się gdzieś zakopał, raczej to jest takie normalne, że się pomaga. Sam jestem nawet na fejsie, na grupie Wklejka cztery na cztery, gdzie jakby główną zasadą jest to, że wrzuca się zdjęcie z informacją, gdzie się zakopało i e, w regulaminie grupy jest, że to musi być pomoc nieodpłatna, więc to jest naprawdę fajne. No to społeczeństwo offroadowe zjeżdżające z ubitych tras jest jakoś tam zżyte ze sobą i fajnie jest się wspierać po prostu w takich sytuacjach. Mieliśmy okazję to zrobić naszymi skromnymi rękami, więc zawsze taki przyjemny klimat, dobro wraca. Mam nadzieję, że jeżeli nam się coś stanie, odpukać na tym road tripie, to też ktoś nam pomoże.
Never ending story.
Tutaj już mniej offroadowe środowisko i towarzystwo, no ale nie.
No ewidentnie ktoś od... No.
No i piorun pier... Pi, nie będę mówił jak.
Nie będę mówił.
No dał ciała.
<laughs> No ciała, dokładnie. Ty, no ale Hammer co tu poradzi, przecież po chuj my tu jesteśmy.
No tak, tylko poprosili o linę, bo nie mieli. A się okazuje, że ociągnęli za kurwa to do bagażnika, co?
O ja pierdolę.
O, mają. No i wiesz, i pociągnął za to, kurwa, zaczął się łamać.
Co?
I pojebany pomysł ogólnie.
Co ich pojebało?
A czekaj, jak kurwa zawahać go pociągnijmy, będzie się pierdolić.
Jo, se thyet. No, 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 it's gonna break the car.
Dobra, zawahać.
It's gonna break the car, për zot. I'm afraid it's gonna break something.
No, for,
It's, it's like the suspension element, so there's no possibility that it would break.
can you... Powiedzcie mu, żeby go podsunął.
Oh, oh, no, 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 no.
No to się kurwa będzie działo. No w Albanii tak czasem bywa, że tata pozwala, myślę, że tak nie wiem, dziesięcioletniemu dziecku poprowadzić Hummera i go przestawić do przodu. Ja się z czymś takim nie spotkałem jeszcze.
Mati, widziałeś w ogóle jaki dołek zrobili z tym Volkswagenem?
No widziałem, ale to oni podkopali to?
Myślisz, że jakby się opona... Nie wiem, chyba opona tak gryzie, chyba się tak opona gryzie, nie wiem.
Czy oni wjechali w to? Nie no, co to kurwa ma być?
No, reverse, yeah. Just very slow. Just a second, don't do anything.
No, no i teraz jak...
Yeah.
Pani ewidentnie tu jest kierownikiem.
Oh, oh, what you mean? Hapa i se ka frikë mos qëllon. Okay, go, go, go. Don't worry.
No, ale to idzie podłogą.
O, Zoti ju fal për hajër, o Zoti madh.
Dobra, udało się. To w ogóle było jakieś auto z wypożyczalni. Wszyscy mówili w czterech różnych językach. Jakiś dziesięciolatek prowadził Hummera, ciągnęli golfa za zamek z bagażnika, no jednym słowem Albania. Stwierdziliśmy, że to już czas, by ruszyć dalej po spędzeniu pięciu godzin w trzydziestoośmiostopniowym upale i z miejscowości Shëngjin ruszyć do Beratu, przespać się tam i odpocząć przed wyprawą na jedną z najwyższych gór Albanii, górę Tomor, wznoszącą się na ponad dwa tysiące czterysta metrów nad poziomem morza. No więc rano rozpoczęliśmy dzień od prób naprawy Samuraja, który jednak nie do końca działał. Akurat obok nas przejeżdżała ekipa Land for Travel, którzy poratowali Patryka elektryczną pompką, która miała zasysać paliwo z układu do gaźnika, co miało pomóc w pozbyciu się problemu nieodpalania.
Plan jest taki, że z gorącego Beratu, teraz mamy godzinę dziesiątą trzydzieści, są trzydzieści cztery stopnie. Przypominam, że jedziemy Subaru Foresterem bez klimy. Ruszamy w góry. E, jakieś takie wysokie góry, z tego co patrzyłem, to jest szansa, że wyjedziemy nawet na dwa tysiące czterysta metrów, oczywiście bezdrożami. E, później się kierujemy gdzieś tam w stronę Sarandy. E, mamy jechać na kanion, kanion Oku, o, kanion Osumi.
O, o, Sumi.
To jest, to jest nasz cel. Są tam ciepłe źródła gdzieś w okolicy, także super, bardzo nam się przydadzą w dniu dzisiejszym. Ja już się nie mogę doczekać, żebyśmy wyjechali faktycznie trochę do góry. Pamiętam z geografii, że każde sto metrów w górę to jeden stopień mniej, także na to liczę w dniu dzisiejszym, bo jest nie do życia.
Jest nie do życia?
Nie, mogło być gorzej.
Jak?
Mogło być tak gorąco, że stojąc będziesz czuł, jak ci taka stróżka po plecach płynie.
To ja tak mam.
Fuj.
Jak tam, Patryk, update sytuacyjny z Samurajem?
E, dzięki ekipie Land for Travel, którą przez totalny przypadek spotkaliśmy w Beracie, e, jakby nie mamy już problemu z paliwem. Została już tylko kwestia tej urwanej łapy silni- e, reduktora. Ale ona jakoś tam tak, aż tak bardzo nie wadzi. A teraz no, na krótko odpalił bardzo ładnie, więc prawdopodobnie nie będzie problemu z paliwem. Jeśli by gdzieś nawet podczas jazdy był problem, to na chwilę chociaż będę przyłączał wtyczkę, bo jest na krótko w kabinie wyciągnięty włącznik pompki. Także elektryczna pompka, e, taka dwunastowoltowa, spowodowała, że samuraj odżył.
Dobra, naprawy wykonane, więc ruszyliśmy w kierunku Mount Tomor. Mieliśmy się wspiąć na dwa tysiące czterysta siedemnaście metrów nad poziomem morza z Beratu, będącego jakieś pięćdziesiąt metrów nad poziomem morza. Wyprawę na górę zobaczycie w kolejnym odcinku, a teraz przyszedł czas na ogłoszenie zwycięzcy z poprzedniego odcinka, a jest nim Krzysztof Falba z komentarzem, który no, naprawdę nas rozbawił. Także Krzysztof, gratulacje, tysiąc złotych wędruje do Ciebie. Odezwij się do nas na adres hello małpa wheelwith kropka it w celu odbioru nagrody. Natomiast w tym odcinku, by wygrać tysiąc złotych, napiszcie w komentarzu, jak myślicie, czy obydwa auta dotrwają do końca naszej wyprawy i uzasadnijcie jakoś swoją odpowiedź. Najzabawniejsza lub najbardziej kreatywna odpowiedź w kolejnym odcinku wygra tysiaka od naszych partnerów, czyli sklepu opon kropka com i Vredesteina. Wyniki będą za tydzień w kolejnym odcinku z naszej wyprawy, także do zobaczenia.